Witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, już niebawem, bo piętnastego stycznia rusza kolejny etap terapii dla osób uzależnionych od alkoholu prowadzonej w trybie online. Terapię poprowadzi pan, pani Ewa Jasik-Wardalińska, znana terapeutka i pedagog, która już ma doświadczenia w tym zakresie. Terapia trwa około trzech miesięcy. Jest prowadzona trzy razy w tygodniu po trzy godziny oraz godzinę czasu w pracy indywidualnej. Jeżeli w Twoim życiu wydarzyła się sytuacja, w której ktoś bliski bądź Twój szef powiedział Ci, że coś z Twoim piciem dzieje się niedobrego, to jeśli wyrwało Ci się nie, szefie, nic takiego, <clears throat> a w głowie jednak zaświtało, że może coś w tym jest, to znaczy, że zatraciłeś równowagę, która polega na tym, że myślę, mówię i robię to samo. Jeżeli chcesz to sprawdzić, zapraszam Cię do wypełnienia testu, który na pewno przedstawi Ci pani Ewa na spotkaniu indywidualnym. Będzie przeprowadzony kwestionariusz, który pokaże Ci, czy rzeczywiście coś w tej materii się dzieje niedobrego. Jeżeli nie jesteś pewien, zapraszam Cię na adres, który na tej stronie widnieje, bądź pod numer telefonu, który też jest tam zamieszczony. Zapraszam bardzo serdecznie. Ja będę panią Ewę wspierał w jej pracy. Mam nadzieję, że wspólnie zrobimy coś, co może pokazać, że Twoje życie stanie się inne, lepsze, spokojniejsze i mam nadzieję radośniejsze.